Miałem Was zabrać na spacer, ale Was nie zabiorę, bo wieje, bo nic nie będzie słychać. Wróciłem, przejrzałem się. W każdym razie do rzeczy. E, odpowiedź na to pytanie będzie trochę nieaktualna, ale i tak jej udzielę, bo, bo było, Agnieszka otrzymała pytanie dotyczące, ile mam procentowo udziału w oferowanym za pomocą platformy Amazon produkcie w systemie druk na żądanie. E, mniej niż dziesięć procent. Jak to wygląda w cyfrach? cztery sześćdziesiąt, o, cztery sześćdziesiąt, cztery dolary sześćdziesiąt centów to jest u nich standardowa cena druku. Do tego dochodzi pięć dolarów opłaty za poczet zwrotów, dystrybucji i innych pierdół, ponieważ ktoś to musi wydrukować, spakować, zanieść na pocztę, wysłać i w ogóle. Więc teoretycznie wszystko, co jest powyżej dolar, powyżej dziewięć dolarów sześćdziesięciu cent, dziewięciu dolarów sześćdziesięciu centów zostaje w mojej kieszeni. Z tym, że Amazon jeszcze sobie bierze od czterdziestu do sześćdziesięciu procent prowizji za, za nie wiem za co, ale tak to wygląda. I jeszcze musisz policzyć sobie od tego, co ci zostanie, trzydziestoprocentowy podatek zaliczkowy na poczet przyszłych zobowiązań wobec Urzędu Skarbowego Stanów Zjednoczonych, bo to są Amerykanie. Można to oczywiście zmienić, bo Europa, kraje europejskie i dużo krajów pozaeuropejskich ma podpisaną umowę o pod-, uniknięciu podwójnego opodatkowania, więc można to wszystko przenieść do siebie. Z tym, że ja uważam, że to jest idiotyzm i bez sensu, bo musisz się potem wypełnić dodatkowe papiery, inne cudawianki, a tak to jesteś tam rozliczony, więc teoretycznie masz to gdzieś, tak? I po co sobie to komplikować, po co odpowiadać na pytanie urzędnikom, którzy sami nie wiedzą, o co pytają. W każdym razie i tak to jest bez sensu, bo opłaty są, podatki są mniej więcej takie same. W moim przypadku różnica jest trzy procent, więc zastanawiałem się, co ja, co, na co ja wydam ten, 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 ten zaoszczędzony trzy procent. Na, na jacht sobie muszę kupić, czy nie wiem, zainwestować w akcje Elona Muska. Nie miałem zielonego pojęcia z tym majątkiem. W każdym razie, no, doskonale wiecie, jak to wygląda. Z tym, że z Amazonem jest to nieaktualne, bo z Amazonem się rozstałem wczoraj, to jest wtorek, tak, trzydziestego kwietnia, ponieważ doprowadzili mnie do szału. Wszystko było introligatorsko i wszystko, bo cały projekt przygotowywałem sam. Tam się wrzuca, wszystko było ułożone, okładka była dopasowana, opisy na okładkę porobione, ustawione co do milimetra, tekst sformatowany, świetnie to wszystko wyglądało na podglądzie i na wersji próbnej, którą się tam drukuje, ale dostałem informację od czytelników, którzy już zamówili, e, którzy już zamówili wersję drukowaną w Amazonie, że to jest, jest po prostu, krótko mówiąc, do dupy. Do dupy. I to strasznie do dupy. Raz, że podmieniono tekst. Nie, nie chcę na to, nie, nie, po prostu nie. Dwa, cięcie introligatorskie było zrobione przez chyba jakiegoś kompletnie Takie kwiatki się przesadzało. No dobrze, więc w tym momencie jest krótka piłka, nie będzie wersji drukowanej, nie przewiduję wersji drukowanej, bo mnie osobiście nie stać na wyrzucenie kilkunastu tysięcy złotych po to, żeby uszczęśliwić kilka osób. Jeżeli się zbuduje rzesza fanów, wtedy będzie myśleć o druku, ale najpierw P D F musi na to zarobić. I osiągnąć jedenaście tysięcy egzemplarzy P D F-ów. No to jest liczone na wszystkie produkcje, tak? Na, na, na wszystkie książki, tak? Ale tyle musi osiągnąć, nie mówię na te dwie, na te, które za chwilę wyjdzie i te, które wyjdą pod koniec roku. O tym za chwilę. Dlatego, że i wtedy będą odpowiednie pieniądze, żeby... Bo taki był, taki był zamysł, że P D F ma zarobić na wersję drukowaną, ponieważ ja biorę to na siebie i będę to sam kontrolował. Przerabiałem to już. Wiem, no mam wystarczającą wiedzę, żeby to dźwignąć samemu, bo jak widać nie można nikomu ufać dookoła, bo wszyscy mają to w dupie. Ty możesz, tobie może zależeć, ty możesz się starać, ty możesz dokładać wszelkich, dopilnować wszystkiego, wiesz, nie spać po nocach, traktować swoją, swój produkt jako dziecko, a się trafi pierwszy lepszy pan Janusz, czy tam pan George, czy pan Hans, nie wiem gdzie to było drukowane, który ma to ma po prostu ma wyjebane i tam, a tak mi się wsadziło, tam popchnę nogą, a jak będzie, tak będzie. Więc widzicie, no, Europa. Druga sprawa, druk. Dzięki Unii Europejskiej, dzięki, przez ostatnie lata zwłaszcza, druk jest dwa razy droższy niż był jeszcze przed kowidem i dwa razy słabsza jakość jest. Większość drukarni, czyli czy tam druk na żądanie, czy wszystkich, czy firm świadczących taką usługę, ma na standardzie druk offsetowy. Druk offsetowy to jest to, co wkładacie do drukarki, tylko trochę grubsze, bo drukarka ma osiemdziesiąt gramów na metr, a to, co nie oferują, jest dziewięćdziesiąt albo sto. Więc tekst przebija, papier jak się zamoczy, on się odkształca już na amen, więc mówiąc krótko, nie, to nie jest jakość, jaką ja sobie życzę, jaką ja bym chciał, żeby... No to jest papier toaletowy dla mnie, po prostu nie będę tego gówna drukował, nie będę wydawał pieniędzy na to gówno. Doszedłem do wniosku, że jeżeli ktoś będzie naprawdę miał ochotę na wydrukowanie swojej książki, niech się skontaktuje i ja mu tam dostarczę odpowiednią okładkę. Powinienem ją zrobić, może dzisiaj to może nie, ale zrobię, bo miał chwilę czasu. A ogólnie wersja papierowa przy zakupie e-booka P D F jest gotowy do druku, więc tylko okładkę ode mnie otrzymacie i tam pozwolenie, błogosławieństwo, że możecie sobie to skopiować, żeby nie było potem problemu z jakimiś prawami autorskimi. I może sobie to wydrukować na drukarce, w drukarni, u sąsiada, wszystko jedno własnym asumptem. Bo nie, przykro mi bardzo, ale nie. Dopóki to na siebie nie zarobi, nie przewiduję druku. Uległem naciskom yy, chętnych ludzi na, na wersję papierową. Okazało się, że chętnych było około dwunastu procent tego, co sprzedało się elektronicznie i jeszcze straciłem na tym pięćdziesiąt pięć dolarów. Sorry, ale to jest bardzo kiepski pomysł na prospecting, jeżeli takie rzeczy się robi. No i tyle. No, a Wszystko w P D F. Dlaczego właśnie się tak uparłem na, na wersję elektroniczną, na wersję e-booków? Bo wszystko powstało za wyjątkiem korekty, wszystko zrobiłem własnymi rękami, własnym asumptem. Nauczyłem się przy okazji wielu rzeczy. I zrobiłem firmą na złość. Mogłem zrobić na złość. Ponieważ jeżeli wszyscy, którzy, wszyscy miłośniki, miłośnicy e-booków i wszyscy, którzy z tymi e-bookami mają cokolwiek wspólnego, wiedzą, że księgarnie oferują często dwa formaty, Mobi i E P U B. I często zdarza się, że trzeba za każdy zapłacić osobno. A u mnie jest wszystko za jednym kliknięciem, bo mnie zdenerwowali. Zrobili mi po prostu na złość. I nie możesz, ponieważ mając swoją własną, mając własną, mając swoją własną stronę, nie możesz załadować plików innych niż P D F, ponieważ jest takie zabezpieczenie. Nie wiem, jak, nie wiem, nie wnikałem w to. Ale nie możesz, bo ci, co handlują e-bookami, muszą mieć zabezpieczone, żeby tam nie każdy sobie mógł. A ja byłem na tyle zawzięty i bezczelny, znalazłem sobie programistę, zrobił mi nakładkę i u mnie jest wszystko. I do tego taniej. Dlatego, że u mnie wszystko dostajesz, za jednym kliknięciem dostajesz cztery formaty. Łącznie z Amazonem też im ukręciłem trochę nosa, bo mnie zdenerwowali, a ja jestem mściwym karłem. <laughs> Pod tym względem. Ja jestem zawzięty, jeżeli coś jest nie tak. I, i, I ja nie mam całego łańcucha ludzi do nakarmienia, dlatego mogłem sobie pozwolić na niższą cenę pierwszej części, trochę wyższą i niższą niż w księgarniach cenę drugiej części i trzeciej i resztę sam sobie mogę dyktować to wszystko. Te końcówki wynikają tylko ze zmiany walutowej, bo dlaczego? No bo z Polakami się nie dogadałem. Było za dużo skórka za wyprawkę, za dużo roboty, za dużo pieprzenia i za dużo czekania było. Dlatego załatwiłem to za granicą w jedenaście minut dokładnie. Dokładnie w jedenaście minut załatwiłem ruszenie całego systemu. Z Polakami po sześciu dniach nie byłem nawet na etapie oferty i możliwości współpracy. Więc bardzo współczuję wszystkim przedsiębiorcom w Polsce w tej chwili, bo straszne jest to, co robią z wami. Straszne. No i tyle. I mam nad tym wszystkim kontrolę. Ja decyduję kiedy, ja decyduję jak. Jeżeli coś się spieprzy, to mogę być tylko zły na siebie. I nie ma takiej innej możliwości, czekajcie sekundę, i nie ma takiej możliwości, żeby mi ktokolwiek, komu się nie chce, miał gorszy dzień, czy nie wiem, nie wiem, wstał prawą nogą z lewego łóżka, czy tam posolił sobie kawę, czy herbatę zamiast posłodzić, bo pomylił mi, spieprzy mi całą zabawę. Ja sobie na to po prostu nie mogę pozwolić. No i tyle. No. W każdym razie, no już pomijając, że kwestie samych zarobków, tak? Bo jeżeli ja to wydaję przez kogokolwiek, bo raz już mi chcieli zapieprzyć wszystko przy pierwszym, przy pierwszej edycji, to dzięki koledze z Irlandii się dowiedziałem, że mi chcą ukraść, bo tutaj, gdzie tam nic się nie dzieje, przebana jest wszystko w porządku. W każdym razie gówno z tego masz, a masz tylko stres. Jesteś na każde zawołanie i przenosisz właściwie większość praw. Jeżeli nie przenosisz większości praw, to oni ci dają, zostają ci wszelkie prawa i wszelkie błogosławieństwa, z tym, że zastrzegają sobie prawo do dystrybucji międzynarodowej, więc jeżeli odniesiesz sukces, to oni spiją całą śmietankę, więc lepiej to wydać samemu. Więc powiem tylko tyle. Pożegnam się z wami Sposób, w jaki żegna się najsłodsze dziecko na świecie.